Oczywiście, że trzeba zderegulować naszą gospodarkę. Biurokracja, przesadne, przesadne przepisy, regulacje niszczą przede wszystkim polski drobny biznes i wspierają, faworyzują wielkie międzynarodowe korporacje. Od lat mówimy o zasadzie dwa za jeden. Teraz na etapie kampanii wyborczej zarówno Platforma, jak i PiS też mówią o takiej zasadzie, ale co zrobili przez ostatnie dwadzieścia lat swoich rządów? Za dwudziestu, przez te dwadzieścia lat wprowadzili ponad czterysta tysięcy nowych stron aktów prawnych, więc to jest praktyka ich rządów, że oni regulują, a nie deregulują, tylko na czas kampanii wyborczej mówią zupełnie inaczej. Kolejny problem. Przez tą biurokrację dwadzieścia dwa procent pracowników w Polsce pracuje w sektorze publicznym. Dla porównania w Niemczech piętnaście procent, a w Japonii zaledwie osiem procent. I tam też jest mnóstwo pracowników, którzy by się przydali na rynku. Oczywiście nie ma mowy o podwyższeniu wieku emerytalnego, natomiast należy zachęcać osoby po przekroczeniu tego wieku do tego, żeby dalej pracowały, bo to są najcenniejsi, najbardziej doświadczeni pracownicy. Dlatego postuluję znieść podatek dochodowy od osób w wieku emerytalnym, znieść składki, żeby osoby w wieku emerytalnym traktować tak samo jak obecnie studentów do dwudziestego szóstego roku życia. Obecny dziadowski, niedziałający kompletnie system ochrony zdrowia jest z dwa tysiące trzeciego roku. Wprowadził go jeszcze S L D Leszka Millera, pani profesor Senyszyn, i potem dwudziestu lat Platformy i PiSu nie starczyło, żeby jakąkolwiek reformę zrobili, więc nie słuchajcie państwo tych ludzi, bo oni mieli dwadzieścia lat na reformę N F Z u i tego kompletnie nie zrobili. Ich jedynym pomysłem jest to, żeby dodać więcej pieniędzy do tego systemu, a każdy wie, że nie ma znaczenia, ile jest pieniędzy, tylko jak są wydawane. Stany Zjednoczone na ochronę zdrowia wydają siedemnaście procent P K B i mają beznadziejny system ochrony zdrowia, a Singapur sześć procent i ma jeden z najlepszych na świecie. Więc już nie chodzi o to, ile jest pieniędzy, jak są wydawane. I to, co należy zrobić, to powrócić do systemu, który mieliśmy w latach dziewięćdziesiątych, który jest wzorowany na systemie z Niemiec czy ze Szwajcarii, gdzie są bardzo dobre systemy ochrony zdrowia, czyli konkurujące ze sobą kasy chorych, tak jak wtedy było. Moim doradcą do spraw ochrony zdrowia jest Andrzej Sośnierz, prezes wtedy najlepiej działającej w Polsce śląskiej kasy chorych. I to jest ten kierunek. Więcej konkurencji po to, żeby rozbić ten państwowy monopol N F Z-u. Chciałem grzecznie zwrócić uwagę, że z panem Wochem i z panią profesor Senyszyn jesteśmy nieuczciwie traktowani, bo nie mamy zegara. Nasi kontrkandydaci mają zegar za kamerą. No przecież tam macie państwo zegar, tak?
Tak, my częściowo przesłaniamy, słyszymy na szczęście gongi, pięćdziesiąt sekund.
No. Ale ja widzę, że macie zegar za kamerą. No. Ale tam jest taki pasek i pan na pewno dojrzy. Ja pana zegar widzę, ale swojego nie widzę.
Szanowni Państwo, minuta teraz dla Adriana
Nie podchodzimy, szanowni państwo, do tego z aptekarską precyzją,
Zandberga.
Ale my nie mamy zegara.
więc myślę, że to
Jak jest czas odmierzony, ciężko się mówi, nie widząc zegara. Ale przecież...
za chwilę będzie pan miał uruchomiony zegar. Za pół minuty na prośbę pana Sławomira Mentzena będzie włączony zegar. Bardzo proszę.
O to również prosi pan Karol Nawrocki, też nie widzi teraz tutaj zegara. Bardzo prosimy.
Problem z praworządnością w Polsce zaczął się jeszcze w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy Platforma wybrała sobie sędziów Trybunału Konstytucyjnego na zapas. Potem poszedł, przyszedł PiS, przebił Platformę, jeszcze bardziej łamał praworządność. Doszło do tego, że wypuszczali na przykład ustawy covidowe sprzeczne z konstytucją, do nich rozporządzenia sprzeczne z ustawami, a na koniec okazywało się, że najważniejszy jest slajd na konferencji premiera Morawieckiego. Teraz przyszła Platforma i jest jeszcze gorzej. Mamy już jawne łamanie prawa, mamy nielegalne przejęcie Prokuratury Krajowej, nielegalne przejęcie T V P, mamy różnego rodzaju areszty wydobywcze, demokrację walczącą, gdzie premier w ogóle nie udaje, że nie będzie przestrzegał prawa. Mamy rząd, który nie respektuje wyroków Trybunału Konstytucyjnego i niektórych wyroków Sądu Najwyższego. Mamy sytuację, kiedy przestępcy wychodzą z więzień, dlatego że jeden sędzia nie uznaje drugiego sędziego. To jest patologia. Te dwie partie walczą ze sobą, niszcząc nasz kraj, niszcząc Polskę dla swojego partyjnego interesu. Trzeba przeprowadzić reset konstytucyjny, od nowa większością konstytucyjną wybrać wszystkich sędziów Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego, członków K R S-u i przywrócić wreszcie w Polsce państwo prawa po niszczących rządach Platformy i PiSu. W ramach tej kampanii wyborczej odwiedziłem już ponad trzysta dwadzieścia polskich powiatów, zwiedziłem Polskę lokalną tak dokładnie, że bardziej się nie da i niestety zobaczyłem wymierające wioski, opuszczane powoli, przepiękne polskie małe miasteczka, w których ludzie nie chcą mieszkać, bo wolą wyjeżdżać do większych miast, gdzie z kolei jest dużo trudniej o mieszkanie, za to jest łatwiej o pracę. Przyczyna, dla której Polacy nie mają dzieci, jest taka, że po prostu nie chcą. Zmieniła się kultura, nie jest to tylko polski przypadek, tak jest dosłownie w całym rozwijającym i rozwiniętym się świecie. Są państwa, gdzie dostęp do szkół, żłobków, przedszkoli jest znacznie lepszy niż w Polsce, gdzie dostęp do mieszkań jest znacznie lepszy niż w Polsce, gdzie jest znacznie więcej pieniędzy, a i tak nie ma tam wysokiej dzietności, chyba że wśród imigrantów. Problemem jest kultura. I niestety ludzie z obecnego rządu, lewicowe media, takie jak T V N, Newsweek, Gazeta Wyborcza, promują cywilizację śmierci. Przedstawiają rodziny wielodzietne jako patologię, przedstawiają posiadanie dzieci jako tragedię, która niszczy karierę, która niszczy ludziom życie. Więc tak długo, jak ci ludzie będą obrzydzać ludziom posiadanie dzieci, no to niestety dzieci nie będzie. Wolność słowa jest podstawą naszej cywilizacji, jest podstawą demokracji. Zwalczanie przez rząd mediów jest oczywiście haniebne. Zwalczanie Republiki przez obecny rząd jest haniebne. Tak samo haniebne było zwalczanie chociażby Najwyższego Czasu przez A B W za czasów premiera Morawieckiego. Te dwa rządy pod tym względem się niczym nie różniły, bo czym Najwyższy Czas jest gorszy od telewizji Republika i to medium, i to medium. Natomiast wolność słowa należy się nie tylko mediom, nie tylko dziennikarzom, również ludziom. I niestety obecna lewicowa koalicja chciała nam zabrać tą wolność słowa. Przegłosowali w Sejmie ludzie od Hołowni, od Trzaskowskiego, od Tuska ustawę o mowie nienawiści po to, żeby wsadzać ludzi na trzy lata do więzienia. Za mówienie czegoś, czego ktoś inny nie chce usłyszeć. W Wielkiej Brytanii trzy tysiące ludzi siedzi w więzieniu z przepisów o mowie nienawiści. W Norwegii można iść do więzienia za powiedzenie, że mężczyzna nie może urodzić dziecka. Na Zachodzie niestety mamy lewicowy totalitaryzm, tępienie wolności słowa, a ludzie tacy jak Hołownia, jak Trzaskowski chcieliby to zrobić w Polsce. Zawetuję każdą ustawę, która będzie próbowała ograniczyć wolność słowa dla Polaków.
Również do Karola Nawrockiego.
Bardzo proszę.
Panie prezesie, wielokrotnie pan mówił, że uzależniałby pan zgodę na przyłączenie się Ukrainy do NATO od załatwienia sprawy rzezi wołyńskiej, od zgody na ekshumację, od przeprosin, jakiegoś zadośćuczynienia. Czy gdybyśmy uznali, że Ukraina to wszystko rzeczywiście zrobiła i sprawę rzezi wołyńskiej mamy załatwioną, czy zgodziłby się na pan na przystąpienie Ukrainy do NATO?
Bardzo proszę, minuta.
Trochę pan doktor nadinterpretuje moje wypowiedzi. Ja mówiłem, że nie, nie byłbym gotów przystąpić do dyskusji o przystąpieniu Ukrainy do Sojuszu Północnoatlantyckiego czy do Unii Europejskiej bez załatwienia podstawowych spraw dla państwa polskiego. Za taką uznaję ekshumację na Wołyniu. Uznaję jednoznacznie, że prezydent Zełenski, to mówiłem wielokrotnie publicznie, zachowuje się nieprzyzwoicie wobec państwa polskiego, nie wychodząc naprzeciw tym rzeczom, o które postulujemy jako partner, a nie junior partner Ukrainy. Oczywiście przystąpienie do NATO Ukrainy i przystąpienie Ukrainy do Unii Europejskiej wiąże się z bardzo długim procesem, który przechodziła także Polska. Za początek tego procesu można by było w moim uznaniu uznać dopiero to, że Ukraina realizowałaby to, o czym właśnie rozmawiamy. I to nie wyklucza możliwości wstąpienia Ukrainy do NATO, ale nie jestem wielkim tego orędownikiem. Ja jestem od załatwiania spraw Polski. Jeśli to będzie dobre i korzystne dla Polski, to do takich rozmów byłbym gotowy, ale nie teraz, nie dzisiaj.
I pan Sławomir, Sławomir Mentzen ma trzydzieści sekund, sekund na ripostę. Bardzo proszę.
Bardzo cieszę się, że wycofał się pan z tej deklaracji uzależnienia przystąpienia Ukrainy do NATO od rzezi wołyńskiej, bo to byłby oczywiście skandal.
Nie dziś.
Polska pod żadnym pozorem nigdy nie może się na to zgodzić, bo w przypadku kolejnej agresji Rosji na Ukrainę oznaczałoby to włączenie albo Polski do wojny z Rosją, albo okazałoby się, że Polska nie szanuje artykułu piątego NATO. I wtedy, gdybyśmy my mieli problemy, to Zachód miałby bardzo dobrą wymówkę, żeby również nam nie pomóc. Więc zgoda pod jakimkolwiek pretekstem, kiedykolwiek na przyłączenie Ukrainy do NATO jest dla Polski po prostu śmiertelnie niebezpieczna.
Zapytam pana Mentzena. Jest pan przeciwny paktowi migracyjnemu, chociaż migranci są niezbędni dla naszej gospodarki, a równocześnie pakt migracyjny wprowadza pewien porządek w zakresie migracji, żeby nie odbywała się na żywioł. Jakie konkretne zmiany wprowadziłby pan w pakcie migracyjnym, aby były one korzystne dla obywateli Rzeczypospolitej?
Bardzo proszę, czas start.
Pakt migracyjny należy po prostu odrzucić i należy go przestrzegać. Pakt migracyjny polega na tym, że albo będziemy przyjmować pod przymusem nielegalnych migrantów z Europy Zachodniej, albo będziemy płacić kary za, tych, za nieprzyjęcie nielegalnych migrantów. Co więcej, jak już ich przyjmiemy, mamy wypłacać zasiłki socjalne znacznie wyższe niż zasiłki socjalne, które otrzymują Polacy mieszkający w Polsce. To jest jakiś skandal.
Rząd, który zgodził się na przyjęcie paktu migracyjnego, jest po prostu rządem antypolskim. Masowe migracje są niezwykle szkodliwe, zwiększają przestępczość, rosną, rośnie liczba gwałtów, zabójstw, wybuchów bomb, strzelanin. To jest doświadczenie całej Europy Zachodniej. W zasadzie wszyscy Polacy, którzy wyemigrowali kiedyś na Zachód albo mają członków rodzin czy znajomych na Zachodzie, widzą, jak świat wygląda na Zachodzie, jak tam jest niebezpiecznie. I teraz Europa Zachodnia ściągnęła sobie na głowę migrantów z Azji czy z Afryki, widzą, jaki to jest problem i chcą teraz to dobrodziejstwo przekazać Polsce. I oczywiście nie możemy się na to zgodzić. Na granicy naszej powinna być kontrola i nie wpuszczamy żadnych nielegalnych migrantów, niezależnie jak bardzo Niemcom, Tuskowi, Trzaskowskiemu na tym by zależało.
I teraz trzydzieści sekund na ripostę pani Joanny Senyszyn.
No pan niestety znowu wykazuje się ignorancją i nie rozumie istoty paktu migracyjnego. Pakt migracyjny ma uporządkować legalną migrację, a nie nielegalną, ponieważ nielegalnych migrantów w ogóle nie można przerzucać z jednego kraju do drugiego.
Przecież Niemcy nam dziesięć tysięcy nielegalnych migrantów przerzucili tylko w zeszłym roku. To jak nie można?
No nie.
No jak nie?
Ma pan, ma pan ciągle fałszywe informacje i jakoś się, jakoś się, jakoś się to w pana głowie nie może ułożyć, bo pan ciągle klepie te wyuczone formułki.
Ale ja dzisiaj byłem w Eisenhüttenstadt, ja widziałem ten obóz deportacyjny, pani profesor. Ja byłem tam kilka godzin temu.
Tak, ja mam pytanie do Sławomira Mentzena. Pan Sławomir bardzo dużo mówi o e, upraszczaniu procedur, upraszczaniu e, przepisów. E, poniekąd jestem fanem upraszczania, ale nie jest pan w tym najmocniejszy. To znaczy są osoby, które są znacznie mocniejsze i chciałem się dowiedzieć, czy zamierza pan e, złożyć propozycję transferową do swojej partii pani Iwonie Hartwich, która przecież powiedziała, wpuśćmy w końcu tych ludzi, a później ustali się, kim są. Uważam, że to jest absolutne ograniczenie biurokracji do minimum. W związku z tym, czy chciałby pan mieć ją u siebie?
Nie chciałbym mieć pani Hartwich u siebie, podobnie jak nie chciałbym mieć pana Sterczewskiego, który biegał tam na granicę z Białorusią po to, żeby przeszkadzać Straży Granicznej, żeby uprościć transfer nielegalnych migrantów z Białorusi do Polski. Nie chciałbym mieć pana Szczerby i Jońskiego, którzy robili tam dokładnie to samo. Nie chciałbym mieć pana marszałka Szymona Hołowni, który był zachwycony działaniem posła Sterczewskiego. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że pytanie jest prześmiewcze, ale to się niestety dzieje. Polski rząd, rząd Donalda Tuska wyjątkowo uprościł procedury przyjmowania nielegalnych migrantów prosto z Niemiec. W tym momencie Polska Straż Graniczna współpracuje z Niemcami i przyjmuje każdego nielegalnego migranta, którego tylko Niemcy chcą nam przywieźć, nie sprawdzając, czy ta osoba rzeczywiście dostała się do Polski, do Niemiec z Polski. Są przypadki ludzi, którzy dostali się do Niemiec z Włoch, z Tunezji, a Polska Straż Graniczna za rządów Donalda Tuska po prostu ich wszystkich przyjmuje, pełniąc rolę pomocniczą, biurokratyczną przy niemieckiej Straży Granicznej, co jest rzeczywiście uproszczeniem przepisów, nie wiem, przyjmowania imigrantów do całkowitego minimum.
trzydzieści sekund riposta.
Czyli niestety jestem słabym łowcą talentów, skautem i nie nadaję się do tego, żeby dostarczyć panu świeżej krwi do partii. Trudno, może w przyszłości pójdzie mi lepiej. Chciałem tylko się zgodzić z panem Braunem, że rzeczywiście nie nielegalna imigracja, tylko legalna imigracja jest problemem w momencie, gdy nielegalny imigrant może w moment stać się legalnym. Widzieliśmy to w Sejmie, gdy Szymon Hołownia, marszałek, fotografował się z legalnymi imigrantami, którzy w sposób nielegalny dostali się na teren Polski. No, cienka jest granica między nielegalnością i legalnością.
Sławomir Mentzen zadaje teraz pytanie i kogo wskazuje?
Szymon Hołownia. Procedura readmisji, o której pan mówił, to jest kilkaset przypadków rocznie, natomiast procedura zawracania dziesięć tysięcy przez ostatni rok i to jest za waszego rządu. Byłem dzisiaj w niemieckim obozie deportacyjnym w Eisenhüttenstadt, zaraz przy granicy z Polską, otwartym pierwszego marca tego roku, żeby jeszcze przyspieszyć przerzucanie do Polski y, nielegalnych migrantów. Przyjmujecie w zasadzie każdego w, zgodnie z zasadą zaufania do państwa niemieckiego. Jak Niemcy mówią, że należy ich przyjąć, to ich po prostu przyjmujecie, a Włosi potrafią się postawić. Na kilka tysięcy przypadków nielegalnych migrantów, których Niemcy chcieli przerzucić do Włoch, Włosi zgodzili się cztery razy, a wy dziesięć tysięcy razy. Dlaczego zgadzacie się na wszystko Niemcom i pomagacie im przerzucać do Polski dziesięć tysięcy nielegalnych migrantów rocznie?
Jeżeli są w Polsce migranci, którzy przeszli wcześniej nieszczelną, bo tak budował PiS tę zaporę, granicę białoruską i Niemcy chcą, ją nam i chcą nam ich zwrócić, zwracamy uwagę na każdy detal.
Odpowiedź Szymona Hołowni.
Musi być hit w systemie Schengen, musi być faktura za hotel, musi być poprawnie napisane nazwisko, bo dochodziło w tej sprawie do nadużyć. Natomiast my dzisiaj jasno Niemcom mówimy, że nie będziemy zgadzali się na to, żeby swoje problemy wewnętrzne załatwiali teraz polskim kosztem. Natomiast jaki pan konkretnie ma pomysł, bo to chciałbym też kiedyś usłyszeć, na to, co zrobić, żeby migranci, którzy w Polsce przyjeżdżają, do Polski przyjeżdżają, tu pracują, płacą składki i płacą podatki, lepiej się w Polsce zakorzeniali, żebyśmy się nimi, z nimi czuli bezpieczniej, niż w sytuacji, w której pan będzie na nich szczuł. I pan nimi będzie szczuł Polki i Polaków po to, żeby podgrzać w kraju atmosferę i doprowadzić do jeszcze większej erupcji domowej wojny.
To jest proste, ja po prostu nie chcę, żeby migranci w Polsce zakorzeniali w przeciwieństwie do waszego rządu.
Pan był migrantem w Wielkiej Brytanii, tak?
Teraz jest moja kolej.
Zarobkowym. Jak się pan tam czuł?
Tak, na parę miesięcy. Teraz jest mój czas.
Teraz trzydzieści sekund na Sławomira Mentzena.
Czułem się bardzo dobrze. Mówi pan bzdury o przyjmowaniu przez Polskę nielegalnych migrantów z Niemiec. Byłem dzisiaj na granicy, rozmawiałem z ludźmi, którzy tam mieszkają, którzy pracują.
Ale to jeszcze trzy razy pan mówił.
Straż Graniczna nie kontroluje w praktyce tego, skąd ci migranci wzięli się w Niemczech, nawet bar w Polsce. I w Niemczech również. Nawet więcej, kiedy widzą, że przyjechali do Niemiec prosto z Włoch, bo wynika to z dokumentów, dostają polecenia z góry, że i tak mają ich przyjmować na zasadzie zaufania do państwa niemieckiego. Włosi potrafią się Niemcom postawić, nie przyjmują migrantów. Niemcy z Danii również nie przyjmują. A wy przyjmujecie dosłownie każdego, realizujecie w Polsce niemiecką politykę migracyjną i pan za to odpowiada.
Bardzo dziękujemy. Czas na
E, Do Sławomira Mentzena pytanie skieruję. Otóż jesteśmy świadkami rozwoju Polski w takim ograniczonym zakresie, powiedziałbym nawet w niektórych przypadkach, tak jak w C P K. Ja poczytuję to jako dywersję zwykłą na rzecz Rzeczypospolitej. I pytanie brzmi, jak pan ocenia dzisiejszy rząd i działalność rządu Donalda Tuska pod względem finansowym?
Prosimy o odpowiedź.
Moja Moja ocena jest wybitnie negatywna.
Jedna minuta.
To pod tym względem jest najgorszy rząd w historii Polski. Przecież pierwszy budżet, który został przegłosowany przez Sejm, przez tą koalicję, to zawiera rekordowy poziom deficytu, rekordowy poziom długu, rekordowy poziom odsetek pożyczkowych. Jeszcze nie mieliśmy tak złego budżetu, jak ten, który uchwalił obecny rząd. I gdyby jeszcze te pieniądze szły rzeczywiście na jakąś inwestycję, gdybyśmy z tego mieli elektrownię jądrową, gdybyśmy mieli C P K, gdybyśmy mieli cokolwiek, co nam się z tego przyda, no to być może to miałoby jakiś sens, ale te pieniądze idą na konsumpcję, te pieniądze idą na różnego rodzaju nowe świadczenia socjalne. Oni te pieniądze po prostu przejadają, zamiast inwestować w naszą przyszłość. I w sumie to w ogóle mnie nie dziwi, że Donald Tusk nie jest zainteresowany rozwojem Polski, nie jest zainteresowany przyszłością Polski. Osobiście zakładam, że jedyne, co go interesuje, to to, żeby dostać znowu dobrze płatną robotę w Brukseli. To jest dla niego najważniejszy priorytet i te wszystkie inne decyzje są pochodną tego jego strategicznego celu: wrócić do Brukseli i znowu zarabiać dobre pieniądze od Niemców i Unii Europejskiej.
I riposta.
Otóż ja tylko uzupełnię pańską wypowiedź, że ja nie potrafię sobie jako przedsiębiorca wytłumaczyć, jak to jest, że bierze się za zarządzanie przedsiębiorstwem i ładuje się to przedsiębiorstwo w upadłość, świadomą upadłość poprzez jego świadome zadłużanie. I pytam się, kto zna rozwiązanie na ten temat? Dlaczego to jest tak, że w ciągu ostatnich tam Zjednoczonej Prawicy rządów mniej zadłużano zdecydowanie o kilka razy rocznie Polskę niż teraz to się robi? Jak to jest możliwe? Bo ja tych pieniędzy, ma pan rację, ja też nie widzę. One gdzieś nam przepadają. Natomiast powiem tak, C P K, Świnoujście i tak dalej, te projekty wszystkie padają na twarz. Specjalnie to się robi. Taką mam świadomość dzisiaj.
I stawiamy kropkę.
Nikt nie potrafi mi powiedzieć, dlaczego aż tak bardzo Polskę się nienawidzi wewnętrznie.
Dziękujemy bardzo.
To pana Sławomira Mentzena zapytam. E, dobry rozwój to jest taki, z którego korzystają wszyscy, nie tylko elita, nie tylko najbogatsi, ale także ci biedniejsi, także emeryci, także renciści. Pan jest zwolennikiem likwidacji wielu prospołecznych rozwiązań wprowadzanych jeszcze za czasów Szydło. Mam pytanie, dlaczego chce pan zabrać pieniądze emerytom, zwłaszcza tym najbiedniejszym?
Nie zamierzam zabierać, zabierać emerytom żadnych pieniędzy, to jakieś nieporozumienie. Gdyby pan wszedł na moją stronę internetową, przeczytał mój program, to nie ma żadnego zabierania pieniędzy emerytom, wręcz przeciwnie. Ja chcę, żeby emeryci mieli więcej pieniędzy. Zgłosiłem przecież postulat, żeby emerytury były nieopodatkowane, tak żeby emeryci dostawali więcej pieniędzy. Zgłosiłem postulat, żeby osoby po przekroczeniu wieku emerytalnego nie musiały więcej płacić składek na ubezpieczenie społeczne, żeby nie musiały płacić podatku dochodowego po to, żeby byli tak traktowani jak studenci do dwudziestego szóstego roku życia, więc albo pan w ogóle nie przeczytał mojego programu, albo pan go przeczytał, ale zupełnie nie zrozumiał, co jak na socjalistę mnie w sumie też w ogóle nie dziwi. W każdym razie absolutnie dementuję, nie zamierzam emerytom zabierać żadnych pieniędzy, to jest jakieś całkowite nieporozumienie.
Zostało jeszcze piętnaście sekund.
Nie wiem, czy mogę jeszcze bardziej zdementować nieprawdziwe informacje powielane przez Adriana
Bardzo proszę. Jeżeli
piętnaście sekund jeszcze dla pana.
Zandberga. Wydaje mi się, że nie ma sensu mówić w minutę czegoś, co można powiedzieć w czterdzieści sekund.
Panie Sławomirze, pan zdaje się lubi odtwarzać materiały audiowizualne, więc ja coś panu puszczę. To zdaje się pan, prawda?
Likwidacja trzynastej emerytury, likwidacja czternastej emerytury.
Od którego to roku?
Niespodzianka, ale rok ma dwanaście miesięcy.
Nie, to jest program się zmienił na kampanię.
Nie trzynaście, nie czternaście, więc emerytur będzie dwanaście. Likwidujemy trzysta plus i nie wprowadzimy na pewno żadnej waloryzacji pięćset plus.
Nie kłamałem, to była kampania parlamentarna, to był nasz program w kampanii parlamentarnej.
Likwidacja trzynastej emerytury, likwidacja czternastej.
Teraz mam program prezydencki.
Więc jak państwo widzicie, pan Sławomir Mentzen, krytykując Platformę i PiS, sam zachowuje się tak samo, to znaczy zwyczajnie kręci.
i czas stop. Teraz
No więc do pana Sławomira Mentzena w takim razie. Pójdę tą, pójdę tą tradycją Adriana Zandberga.
bardzo proszę. trzydzieści sekund.
Mam tu taki filmik, zaraz otworzę. Zna pan ten filmik? To ja może powiem, o co chodzi. Otóż na tym filmiku chwali się pan, jak zrobił pan polskie państwo na prawie trzy miliony złotych. Przeniesione akcje firmy Mentzen S A do fundacji rodzinnej i sprzedaż przez tę fundację, żeby uniknąć zapłacenia dwa przecinek osiem miliona podatków polskiemu państwu. Pan milioner nie chce zapłacić polskiemu państwu podatków. Pan się tego nie wstydzi? Pan wyobraża sobie rozwój Polski bez podatków, bo to postulowaliście przecież w piątce Konfederacji.
I teraz pan Sławomir Mentzen, jedna minuta. Bardzo
Widzicie
Jak pan nie wstyd?
proszę.
Państwo dowód tego, że nawet marszałek Sejmu nie rozumie, jak prawo w Polsce funkcjonuje. Ustawa o fundacjach rodzinnych została przyjęta w poprzedniej kadencji parlamentu. Poparli ją wszyscy. PiS, Platforma, nawet Lewica poparła tę ustawę.
Nie wszyscy. Ja głosowałem przeciwko tej ustawie.
Lewica popierała tę ustawę.
Ja mówię o Razem. Razem głosowało przeciwko.
A ja mówię o lewicy, a ja mówię o lewicy. Bo to jest po prostu dobra ustawa, która funkcjonuje w wielu krajach Unii Europejskiej.
Dziura w systemie podatkowym dla milionerów.
Nie jest prawdą, że ja unikam jakiegokolwiek opodatkowania. Fundacja Rodzinna służy reinwestowaniu tych środków i po drodze nie płaci się podatku, ale jeżeli chcę wypłacić jakiekolwiek pieniądze z tej fundacji, płacę z tego normalny podatek.
Aha.
Wypłacałem już z tej fundacji pieniądze i od każdej takiej wypłaty płaciłem normalnie podatek dochodowy. I przykro mi, że pan po prostu...
Tylko akcje pan sprzedał.
Słucham?
Tylko akcje pan sprzedał w taki sposób, żeby tego podatku uniknąć.
Tak, i jak pieniądze ze sprzedaży tych akcji wypłaciłem do swojego majątku prywatnego, normalnie zapłaciłem od tego podatek zgodnie z prawem. I bardzo mi przykro, że nie rozumie pan, jak dobrym instrumentem dla reinwestowania, dla wzrostu polskiej gospodarki są fundacje rodzinne. To jest właśnie problem, że politycy nie rozumieją gospodarki.
Fundacje rodzinne, drogi panie, teraz jest mój czas.
Nie, nie,
Nie
Funda...
jeszcze dwie
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Teraz
sekundy.
rozumieją tego, jak działa gospodarka, na czym polega reinwestowanie,
jeszcze nie? Szkoda.
Teraz
Tylko
że ulgi podatkowe dla
trzydzieści sekund.
trzydzieści sekund.
reinwestowania zwiększają naszą gospodarkę.
Ale im pan będzie więcej mówił, ale im pan będzie
Ale ja się przyzwyczaiłem, że wy nic tego nie
Przepraszam,
mówił, ale
rozumiecie.
trzydzieści sekund, pan Szymon Hołownia.
może pan dużo mówić, a prawda jest taka. Fundacje rodzinne stworzono po to, żeby zabezpieczyć dziedziczenie w polskich rodzinnych firmach.
Pana posłowie za tym głosowali.
Dlatego właśnie, bo nie przypuszczaliśmy, że takie cwaniaki jak pan będą próbowały wykorzystywać te mechanizmy do tego, żeby nie płacić podatków od akcji ze swoich firm.
Ale jakie cwaniaki? Ja wykorzystałem tą spółkę do tego, do czego ona została powołana. Ale przecież zapłaciłem podatek od tego, co wypłaciłem.
Chce pan być prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej? Chce pan być prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej? Dalej pan będzie sprzedawał akcje przez fundację, żeby Rzeczpospolitej Polskiej nie zapłacić podatków?
To jest zarzut równie głupi, jakby mi pan zarzucał, że korzystam z kwoty wolnej od podatku albo z ulgi prorodzinnej.
Ale, ale jaki głupi? A z czego? A z czego żeśmy wybudowali te drogi, jak nie z podatków, którymi pan dzisiaj tu do studia dojechał? Jest pan samolubnym milionerem, który cwaniakuje na podatkach.
Płacę wyższe podatki od pana.
Czas stop.
Płacę wyższe podatki od pana, zarówno procentowo, jak
Czas stop.
Bo ja nie jestem milionerem.
i w złotówkach. Ale ja płacę wyższe podatki od pana. Procentowo również.
Proszę państwa, czas na kolejne pytanie.
Ja zadaję pytanie do pana Sławomira. E, od lat promuje pan akcję Piwo z Mentzenem. Inicjacja alkoholowa w Polsce, drodzy państwo, to jest jedenasty, dwunasty, trzynasty rok życia naszych dzieci. Statystyczny Polak wypija dwanaście litrów czystego etanolu. Koszty spożycia alkoholu w Polsce niszczą, niszczą gospodarkę. Co wie pan na ten temat, ale przed tym też, żeby była tradycja e, odnośnie filmików.
Czemu Mentzen? Bo jest piwo z Mentzenem. Kocham piwo i kocham wódkę. Dziękuję, pozdrawiam. A czy ty możesz już w tym wieku pić alkohol? A masz Ile masz lat?
I czas stop. Bardzo proszę.
To jest stan młodzieży w Polsce po akcji, którą pan wykonuje.
Pytanie zostało...
Jak brzmi pytanie?
Ale pozwólmy odpowiedzieć.
Co wie pan na ten temat? Jeszcze raz powtórzę panu. Od lat promuje pan akcję piwo
Nie, nie, nie. To już tylko sama końcówka. To już...
Samo pytanie, ze znakiem zapytania, żeby Sławomir Mentzen mógł odpowiedzieć przez minutę.
odnośnie alkoholizmu w Polsce. Co wie pan na ten temat?
Bardzo proszę.
Alkoholizm to jest straszna choroba.
Minuta.
Nikomu nie życzę tego, żeby został alkoholikiem. Alkohol należy pić w sposób umiarkowany, rozsądny. Nie należy się doprowadzać do jakichś stanów, ponieważ są potem z tego różne dziwne problemy. W szczególności bardzo współczuję alkoholikom. Znam niestety kilku alkoholików. To jest straszna choroba. Każdego zawsze przestrzegam przed wpadaniem z alkoholizmu. Alkohol należy spożywać w sposób umiarkowany. Alkohol jest dla ludzi, tak jak mnóstwo innych rzeczy jest dla ludzi. Natomiast należy zachować pewien rodzaj rozsądku. Nie popieram w żadnym wypadku, chyba w przeciwieństwie do pana, zwiększenia opodatkowania sprzedaży alkoholu. Natomiast uważam, że alkohol należy spożywać rozsądnie i nie mam nic przeciwko temu, że dorośli ludzie mogą spożywać alkohol. To jest zupełnie normalne, jest to element naszej kultury. Polacy od, pewnie od wieków, w sumie to od zawsze, od kiedy byli, spożywali alkohol i wydaje mi się, że to jest coś zupełnie normalnego.
Pan Artur Bartoszewicz.
Problem polega na tym, że inicjacja alkoholowa wśród młodzieży, tak jak powiedziałem, to jest jedenaście, dwanaście, trzynaście lat. A i ta młodzież w ramach tej akcji, którą promuje pan Piwo z Mentzenem, bardzo silnie upija się i właśnie to jest największe zagrożenie dla społeczeństwa i dla gospodarki. Drodzy Państwo, koszt spożywania alkoholu w Polsce, a badam to od dwa tysiące piętnastego roku, to jest trzy i pół procent P K B. My tracimy na tym, co jest promowane przez polskich polityków na potrzeby kampanii wyborczych. Drodzy Państwo, w Polsce przedwcześnie zmarło około sto dziesięć tysięcy Polaków w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące siedemnaście, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy mężczyzn, osiemnaście tysięcy kobiet powyżej dwudziestego roku życia. To jest wynik używania piwa i al-, w ogóle alkoholu w kampaniach wyborczych.
Dziękujemy bardzo.
Mam pytanie do Krzysztofa Stanowskiego.
Teraz pana kolej.
Po zmianie rządu projekt C P K stanął pod znakiem zapytania. Pojawił się pan Lasek, pojawiły się jakieś absurdalne pomysły, żeby turyści z Azji lądowali w Modlinie i następnie dalej lecieli z Radomia. Różnego rodzaju kosmiczne pomysły. I pytanie, czy wierzy pan w to, że obecny rząd zbuduje C P K, czy raczej wygra linia Trzaskowskiego, że Polacy nie potrzebują lotniska w Polsce, bo jest już duże lotnisko pod Berlinem?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Ja jestem wielkim fanem kameleonów w polityce, to znaczy Maciej Lasek był naj, najbardziej gorliwym przeciwnikiem, wręcz hejterem całego C P K. Teraz przemienił się w osobę, która w imieniu państwa polskiego ma C P K zbudować. Widać, że to jest wielozadaniowiec i jest w stanie odnaleźć się w każdej sytuacji. Na swój sposób podziwiam. Takich osób jest chyba więcej. Pamiętam panią Wcisło, która z sejmowej mównicy krzyczała stop P C K, C P K i innym nazwom, czyli generalnie wszystkiemu. E... <laughs> Więc generalnie wszystkiemu, wszystkiemu stop. Gdybym wierzył, że coś zostanie zbudowane, no to musiałbym, wyszedłbym tu na kompletnego naiwniaka i durnia przed milionami widzów. Nie chciałbym, żeby pan stawiał mnie w takiej sytuacji, więc uważam to za niegrzeczne. No wiadomo, że nie wierzę, myślę, że nikt nie wierzy. Nie po to dokładnie ci sami ludzie zwalczali ten pomysł i określali go jako mrzonkę. Pan marszałek Hołownia mówił, że jeszcze zbudujmy centralny postój taksówek, więc no... Tak, więc, więc, więc nie oczekujmy, nie oczekujmy, że te same osoby nagle e, zmienią swój pogląd o sto osiemdziesiąt stopni i zakasają rękawy i zbudują nam lotnisko.
Dziękujemy. I trzydzieści sekund riposta.
Bardzo przepraszam, że poczuł się pan urażony, nie było to moją e, intencją, nie chciałem, żeby się pan w ten sposób poczuł. Ja niestety również nie wierzę, że obecny rząd zbuduje C P K, znając wypowiedzi liderów tej e, koalicji, wszystko wskazuje na to, że projekt C P K po prostu ma zostać ubity i chcą to tylko w taki sposób przedstawić, żeby Polacy za bardzo nie zauważyli. To znaczy, żeby nie padła deklaracja koniec C P K, tylko żeby to ugrzęzło w różnego rodzaju biurokratycznych procedurach, żeby Polacy nawet nie zauważyli, że projekt niestety nie jest kontynuowany, bo obecnej koalicji nie zależy na rozwoju Polski.
Szanowni Państwo, Polską od dwudziestu lat rządzą Platforma i PiS. Biorą sobie jako przystawki a to Lewicę, a to P S L, a to teraz Szymona Hoło-, Szymona Hołownię i robią dokładnie to, co chcą. A co robią? No w sumie to nie wiadomo. Komplikują podatki, zwiększają coraz bardziej regulacje, produkują setki tysięcy stron nowych przepisów. Nie robią elektrowni jądrowej, nie robią C P K, nie naprawiają naszego systemu ochrony zdrowia. Przez dwadzieścia lat ani PiS, ani Platforma nie przeprowadzili żadnej sensownej, realnej, istotnej reformy ochrony zdrowia, bo oni chcą tylko mówić, nie chce im się wziąć do prawdziwej roboty. Szaleństwem jest robienie ciągle tego samego i oczekiwanie innych rezultatów. Jeżeli dalej będziecie głosowali na PiS albo na Platformę, to nic się nie zmieni. To dalej nie będziemy mieli elektrowni jądrowej, dalej nie będziemy mieli C P K, dalej nie będziemy mieli uproszczenia podatków, uproszczenia przepisów, nie będziemy mieli wreszcie wspierania polskich przedsiębiorców, a nie wielkich międzynarodowych korporacji. Reprezentuję pokolenie dwudziesto-, trzydziesto-, czterdziestolatków. Wychowaliśmy się w systemie popisu, dorośliśmy w tym systemie, teraz nasze dzieci dorastają, a my dalej nie mieliśmy nic do powiedzenia. Oni rządzili od dwudziestu lat wszyscy. Czas na zmiany, jest wreszcie nadzieja na to, żeby w Polsce w końcu coś się zmieniło, żeby do władzy doszli nowi ludzie, którzy nie żyją tylko przeszłością, a myślą o przyszłości, którzy chcą prawdziwego rozwoju dla Polski i Polaków. Dlatego osiemnastego maja chodźcie wszyscy na wybory i sprawmy, że w Polsce wreszcie w końcu coś się zmieniło.